Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, vlogu z kuchni, tak możemy to nazwać, ponieważ pokażę Wam zakupy spożywcze, pokażę Wam też e, spaghetti, które dzisiaj na obiad bardzo szybkie, ekspresowe wręcz e, przygotowałam. E, I pokażę Wam, słuchajcie, bo wczoraj jeszcze byłam w H and M kupić na Dusi e, rajstopki, więc pomyślałam, że też w sumie czemu by nie, poplątam tutaj różne tematy i Wam wszystkie rzeczy zaprezentuję. Dobra, zaczynamy, słuchajcie, od mojego może spaghetti. I słuchajcie, tutaj mam taki mały garnek z sosem. E, widać, widać. I moi drodzy, co tutaj mam? Przede wszystkim zblendowałam, dosłownie, zmiksowałam pierś z kurczaka, żeby było takie ala mielone. I tę pierś z kurczaka podsmażyłam e, lekko posoloną, w zasadzie to mielone mięsko, które z niej zostało, na odrobinie oleju. Po czym, słuchajcie, w odrębnym naczyniu zmiksowałam sobie pomidory z puszki. Użyłam dwie puszki pomidorów. Zmiksowałam je na taką gładką masę, wlałam to do podsmażonego kurczaka, razem to dusiłam. I co ja tutaj dałam, jeśli chodzi o przyprawy? Sól, pieprz, czosnek. Niestety skończył mi się świeży i teraz tak myślę, że zapomniałam go kupić. Trudno, kupię przy okazji, ale dałam czosnek granulowany, dałam e, zioła prowansalskie i dałam tę przyprawę, którą już Wam pokazywałam kilka razy, czyli pomidory z czosnkiem i bazylią e, i wyszło przepysznie. I do tego sosu, słuchajcie, dodam jeszcze jeden składnik, ale to za chwilę Wam pokażę. Dobra, wyciągam z siat, co kupiłam w Carrefourze. Właśnie dzisiaj pojechałam, słuchajcie, na naprawdę chwilę do Wrocławia, ale musiałam, musiałam tam gonić i w miejscu, w którym byłam, niedaleko tego miejsca w zasadzie znajdował się Carrefour, więc nie omieszkałam i wstąpiłam na takie drobne zakupy. Tutaj jeszcze w aptece po drodze, słuchajcie, kupiłam sobie tabletki, tymianek i podbiał bez cukru na moje gardło. Niestety, słuchajcie, gardło trochę mnie piecze, strasznie mi to dokucza, dlatego te tabletki, one, przyznam Wam szczerze, najlepiej na mnie działają, więc, e, więc kupiłam. I słuchajcie, mam tutaj małą kukurydzę w puszce e, i mam jeszcze, jeszcze, jeszcze takie fajne duo. O, jest, czyli takie maleńkie już całkiem kukurydzę, Bonduelle, zobaczcie. I tak się zastanawiam, że chyba taka puszeczka mi wystarczy i ja, słuchajcie, to dorzucę do tego sosu pomidorowego, który mam i my tak uwielbiamy. Naprawdę przepyszny jest wtedy taki sos do spaghetti. No i tak jak mówię, to jest takie spaghetti czy makaron z sosem po prostu na szybko, kiedy się spieszycie, a ja <laughs> obiad podszykowywałam, słuchajcie, już o ósmej rano, bo o dziesiątej wyjeżdżałam z domu, więc wszystko musiałam mieć ogarnięte. Także jedna z kukurydzek pójdzie do spaghetti. Co mnie zaciekawiło, to słuchajcie, chipsy proteinowe. Wzięłam sobie takie oto i to jest, jaki to jest smak, nawet nie wiem, powiem Wam szczerze, ale są bezglutenowe i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakieś o różne przyprawy, proszę bardzo. No zobaczymy, z czego to jest, na bazie kukurydzy i ryżu, słuchajcie. Także w Carrefourze, cyk.
Wzięłam takie papryczki czerwone, pikantne, nadziewane serem twarogowym. Mój Olek jest fanem tego typu rzeczy. Ja powiem Wam, że nie przepadam, więc raczej się nie skuszę. Cztery kajzerki i słuchajcie, trzy bajgle z sezamem. Super, więc będą na pewno jakieś ciekawe kanapki. Mam jeszcze jedną pierś z kurczaka, bo rozmroziłam dwie. I może zrobię tę drugą pierś z kurczaka w jakiejś takiej marynacie, żeby była taka do kanapek, do pokrojenia. I wtedy z takimi bajglami super, super będzie to smakować. Tutaj, <laughs> moi drodzy, patrzcie, ogromny, o no to nie, ale o, ogromny zapas kisielków. <laughs> Kisielki, słuchajcie, przede wszystkim o smaku morelowym i truskawkowym, czyli ta słodka chwila. E, nie, nie zjem tego, słuchajcie, naraz, czy, czy jakoś tak specjalnie mm, dużo jednego dnia, ale po prostu lubię je mieć, nie wszędzie są, bardzo często jednak zdarzają się te słodkie chwile z kawałkami owoców, czego ja nie lubię. I słuchajcie, ja tak jak mnie najdzie, to po prostu sięgam po taki kisielek. No, więc niech będą w domu, już mi się pokończyły. Zioła prowansalskie. Makaronik wzięłam, dwunastojajeczny, przepiórczy nitki. To z reguły takich makaroników ja używam do rosołu, więc sprawdzimy. Moje dziecko uwielbia te płatki kukurydziane, więc jej zakupiłam, proszę bardzo. I oregano też już mi się skończyło, więc oregano, chociaż bardzo chcę znowu złożyć zamówienie w tym sklepie, o którym Wam e, niedawno mówiłam. Wyleciała mi jego nazwa z głowy, ale tam są właśnie jakieś przyprawy, zioła, kasze, ryże, więc tego typu sprawy. Zapomniałam ten sklep, słuchajcie, podlinkuję Wam tutaj film, w którym pokazywałam te zakupy. I słuchajcie, wzięłam również boczek wędzony, proszę bardzo. Oraz koperek, świeży koperek. Oczywiście on mi się porozwiązywał przy kasie, jakże inaczej. Jak żeby inaczej, więc jakoś tak na szybko go <laughs> związałam z powrotem. I yy, koperek mi się skończył, nawet ten, który miałam zamrożony, więc trzeba było wziąć. Kabanosy z jalapeno i one są dla Olka tak naprawdę. Słuchajcie, ja za kabanosami też średnio przepadam. Drobiowo-wieprzowe. Tej wersji jeszcze nigdzie nie widziałam, więc niech wypróbuję, czy fajne. Jabłka. Chciałam jabłka, ale powiem Wam szczerze, że zostały dzisiaj jakieś takie, no brzydkie. Brzydkie w dużej mierze, wiecie, takie, takie już, jakby to powiedzieć, podgnite, więc słaby wybór i zdecydowałam się na takie zapakowane jabłka grójeckie, dlatego że były absolutnie <laughs> najładniejsze w całym sklepie, także o, proszę bardzo. I kraj pochodzenia Polska, to w sumie to jest, to jest fajne.
Tutaj, słuchajcie, mam cztery cytrynki. W Carrefourze niestety nie mogłam wziąć tego tak przy luzem. Ja z reguły takie rzeczy biorę luzem, bo cytrynę i tak obieram ze skórki, ale no tam trzeba ważyć. Jeszcze te, wiecie, wagi takie, że, że, że się waży samemu te warzywa i owoce, także cytrynki cztery sztuki. Bo nie ukrywam, robię sobie w bardzo dużych ilościach taką miksturę na przeziębienie. I moi drodzy, jest to letnia woda, do tego pół, nie pół, no dobra, pół <laughs> cytryny, a w zasadzie soku z połowy cytryny. I tak łyżka, taka duża, stołowa, półtorej łyżki miodu. I to jest taki mój must have, jeśli chodzi o miksturę na przeziębienie. Awokado, proszę bardzo. Były młode ziemniaczki, one chyba są z Chile, ja wiem, ja wiem, moi drodzy, ale tak wiecie, niech będą. Wzięłam dosłownie kilka sztuk, żeby było, wiecie, na jeden obiad, bo one szybko jednak się psują, gniją. Te pierwsze ziemniaki są takie byle jakie, no ale myślę, że będą w porządku. I słuchajcie, kolejna rzecz to twaróg. Ten wyglądał bardzo fajnie, tak wiecie, jak dawniej. Zobaczcie, bez żadnych tutaj pierdół na opakowaniu. Jest to po prostu twaróg tłusty, krajanka. Mamy tutaj sześćset siedemdziesiąt dziewięć gram, więc ponad pół kilo. I kochani, ja chcę zrobić pierogi ruskie. Przepraszam, teraz już ukraińskie. Także pierogi. Mam ziemniaki, też te stare, że tak powiem, więc idealnie, idealnie i, i, i można działać. I można mieć też obiad na dwa trzy dni z głowy. I ostatnia rzecz, słuchajcie, to musztarda miodowa. Powiem Wam szczerze, że bardzo polubiliśmy musztardę miodową. Ja tak samej z reguły nie jem, ale na przykład lubię ją dodawać do jakiegoś, jakichś marynat, jakichś takich sosów i tak dalej, i tak dalej, więc takich sałatkowych sosów. A Olek z kolei lubi na przykład, wiecie, jakieś kiełbaski i właśnie tę musztardę, czyli ta właśnie miodowa smakuje nam najbardziej. Dobrze, więc bardzo małe zakupy, jak na mnie, powiedziałabym. Słuchajcie, ja zapłaciłam tak mało, aż się zdziwiłam, bo wiecie, jak to teraz z tymi cenami. sto piętnaście złotych. Także no, słuchajcie, i miałam tutaj też jakieś kupony rabatowe na, na, na te jabłka na pewno i na coś jeszcze, ale to już nie pamiętam, więc tak. I słuchajcie, moje dziecko w H and M <laughs> wybrało sobie gaciuchy z Harrym Potterem. Ona nie za bardzo jeszcze czai, o co chodzi z Harrym Potterem, no ale gdzieś tam o tym słyszała, więc, więc już wie, już ogarnia temat. No i słuchajcie, tak, Harry Potter, proszę bardzo, ale drogie majty, słuchajcie, sześć dyszek za siedem par gaci.
Chociaż w sumie, nie no, drogo wychodzą, drogo. W Pepco jest taniej zdecydowanie. I rajtuski. Nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, z tymi rajstopami, ale szybko się niszczą, kulkują, po prostu dziadzieją i co chwilę po prostu trzeba kupować rajstopy i już przerabiałam pepkowe, H and M-owe z, moi drodzy, Newbie i to jest ta sama historia ze wszystkimi, także no masakra, a też rajstopy do najtańszych nie należą, słuchajcie, te z H and M-u pięćdziesiąt złotych za dwie pary. I tutaj takie, może Wam pokażę, z jednorożcami, o, i w różowo-białe paski Nadia sobie wybrała. I takie y, trzy pary, o, te kosztowały sześćdziesiąt, nie, siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt złotych za trzy pary, więc no mówię, droga impreza, a wiecznie się niszczą, także tak. I coś w tym jest, słuchajcie, ostatnio jedna z Was mi napisała, że mm, ubrania na metr szesnaście schodzą na pniu i naprawdę potwierdzam. Słuchajcie, z reguły jak jest, nie wiem, dział z leginsami, spodobają Wam się leginsy, no na sto szesnaście po prostu brakuje. I to samo było, jeśli chodzi o rajstopy. Ja po prostu pokazałam na Dusi, z których jest jej rozmiar i raptem to były, wiecie, trzy e, komplety. Mm, no, także słabo, naprawdę słabo jest z rozmiarami sto dziesięć, sto szesnaście, bo te rajstopy właśnie taki rozmiar mają. No ale się udało. I, i słuchajcie, na te zakupy z H and M ja miałam w aplikacji piętnaście procent zniżki, więc ucieszyłam się, bo zawsze to troszkę chociaż taniej. Um, dobrze, i słuchajcie, chyba tyle. Nagadałam się. Biorę się za jedzenie, bo już jest godzina czternasta dwadzieścia, a ja od śniadania nic nie jadłam, także spaghetti wleci. Mam tutaj jeszcze świeżą, o, bazylię. Tada, nawet jeszcze żyje, słuchajcie, a mam ją już chyba z dwa miesiące. No, muszę się pochwalić, a wiecie, jak to przy mnie wszystko umiera, i zioła, i kwiaty, <laughs> ale bazylia żyje, podlewam ją. Tutaj widzę, że jest jej bardzo dobrze przy oknie i tutaj słońce, wiecie, w ogóle nie świeci, nie, nigdy tak nie pada bezpośrednio w to okno, więc być może dlatego jest tutaj taka szczęśliwa. I codziennie oczywiście ją podlewam. Także do tego spaghetti też wiedzie bazylia. A, i jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, jak już tak stoję w kuchni, to, moi drodzy, wybaczcie, może nie wygląda to zbyt <laughs> apetycznie, powinnam to przełożyć do innej miski, ale no, nie chce mi się. <laughs> Słuchajcie, to jest taka sałatka, nie wiem, pasta um, do kanapek, ale możecie sobie też, wiecie, nawet w pojemnik to wziąć do pracy, jak nie jecie pieczywa. Chociaż do pracy może bym nie ryzykowała, <laughs> bo to jest, słuchajcie, taki zapaszek. I co my tu mamy? Dwa jajka ugotowane na twardo. Do tego mam puszkę tuńczyka. Ja bardzo lubię tego Rio Mare. On jakoś tak najlepiej mi podchodzi, bo ja powiem Wam, że za rybami tak średnio, jedynie w sushi, nie wiem czemu.
Mam tu skrojonego też jednego ogórka kiszonego, trochę cebulki czerwonej, coś jeszcze? Aha, no i kukurydza oczywiście. Kukurydzy da, dałam taką puszeczkę właśnie do tej, nawet nie, przepraszam, pół tej puszeczki, a pół opędzlowaliśmy. Mm, więc ta, ta by była idealna właśnie do tej sałateczki. I tak, łyżkę majonezu, sól, pieprz i to wszystko. I co? No, i tak powstała właśnie taka fajna pasta, rozgniotłam to wszystko widelcem. Aha, i to jajko, moi drodzy. Mhm, mhm. Żeby nie kroić, żeby się nie bawić czymś takim. Jeżeli macie to czymś takim, wiecie, rozdrobniłam e, i do tej pasto, sałatki, nie wiem jak to nazwać, idealnie. Także tylko rachciach wymieszałam i już. Okej, słuchajcie, to wszystko. Dzieciaki tam dyskutują, <laughs> wybaczcie. E, Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.
I lose my.